Lubię swoje włosy. Czasami. Wszyscy mówią, że powinnam być z nich dumna, ale czasem są prawdziwym problemem. Znacie to? Pewnie tak. Dlatego przyjęłam zaproszenie marki Dove. Myślę, że nie tylko mnie, ale i niektórym z Was przed ekranami przyda się pomoc eksperta.
Cześć Paulino. Ekspert już jest, więc możemy zaczynać.
Cześć Paulino, jestem Adam. O czym będziemy rozmawiać?
Może zaczniemy od suchych i puszących się włosów, które trudno ujarzmić, bo to jest jednak teraz taki popularny problem, a przecież nie chodzi tu tylko o mnie.
Jasne. Długie włosy dodają kobiecości, są po prostu sexy. Wcale się nie dziwię, że wy wszystkie chcecie je nosić. Twoje są naprawdę super, ale kiedy puszą się i plączą, to nie jest fajne.
Dziewczyny, które teraz to oglądają, na pewno chciałyby się dowiedzieć nie tylko tego wszystkiego o rozwiązaniach takiego problemu, ale również o jego powstawaniu. Adam, dlaczego plączą się włosy?
Tendencję do plątania się, a nawet do puszenia mają włosy suche. Suche, czyli takie, które są pozbawione lipidów odpowiedzialnych za nawilżenie włosa. Włos wysusza się, gdy unoszą się łuski na jego powierzchni. Objawy przesuszenia to właśnie puszenie się, plątanie, brak miękkości, brak połysku. Niewłaściwa pielęgnacja i stylizacja oraz takie dość drastyczne dla włosa zabiegi jak farbowanie czy utlenianie powodują przesuszanie pasm oraz tendencję do puszenia i plątania.
Dziewczyny, podsumowując, oczywiście każda z nas uwielbia farbowanie, ondulację, tapir yy, czy utlenianie, szczególnie w okresie karnawałowym czy po rozstaniu z chłopakiem. Ale uwaga, każdy taki zabieg powoduje stopniową utratę naturalnej ochrony.
I druga bardzo ważna sprawa. Uważajcie, do kogo idziecie po swoje nowe fryzury, bo nie wszyscy potraktują was w pełni profesjonalnie.
A wracając do moich włosów, jak mam poradzić sobie z tym problemem? Zazwyczaj włosy wiążę w dość ciasny warkocz.
Ale takie uczesanie jest dość ograne. Poza tym chodzi o to, żeby nie ukrywać problemu, tylko o to, żeby go rozwiązać. Możemy temu zapobiec już w trakcie mycia. Na włosy nakładamy wtedy odżywkę w sprayu, bez spłukiwania z linii Dove Nourishing Oil Care. Żeby to zrobić, musimy Ci najpierw umyć włosy.
Adam, tu jest napisane o dwóch rodzajach technologii. Powiesz coś o tym?
Jasne. Pierwsza to Nutri Oils. Mieszanka lekkich, naturalnych olejków, która wnika w głąb włosa i uzupełnia wspomniane wcześniej składniki odżywcze, lipidy. Natomiast druga to Micro Moisture Serum. Nawilża włosy i wygładza ich powierzchnię.
Tej odżywki nie spłukujemy. Nakładamy ją na mokre włosy. Polecam ją na sytuację, kiedy nie ma za dużo czasu.
Już nie będą się przez to plątać?
Na pewno nie. Tylko pamiętaj o tym, żeby nie rozczesywać ich szczotką, tylko zrobić to palcami. No chyba, że już naprawdę ktoś musi. Wtedy doradzam grzebień o szeroko rozstawionych, gładkich zębach. Czesanie mokrych włosów, których łuski są jeszcze podniesione, może doprowadzić do ich łamania lub osłabienia.
No, efekt jest super.
I to jest coś, do czego chcemy was, dziewczyny, namawiać. Koniecznie spróbujcie tego w domu.
Dziękuję za rozmowę i rozplątanie moich wątpliwości. <laughs>